Hej, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami, chociaż można też te produkty nazwać takie odkrycia kosmetyczne, bo przyznam się szczerze, nie używam ich od jakiegoś dłuższego czasu, ale większość z tych produktów pokochałam od pierwszego użycia, także Wam pokażę. Tutaj sobie może niech to stoi, tak o. I będę szła tak po kolei, co mi się tu wyciągnie, albo nie. Pokażę Wam produkt, nie wiem, czy już go Wam w sumie nie pokazywałam, ale właśnie to jest chyba jedyny produkt, który już jakiś czas używam, a te kolejne, nie, jeszcze jeden będzie, który trochę używam, a pozostałe to takie nowe odkrycia. Pierwszy produkt, jaki chciałam Wam pokazać, to jest Bielenda nawilżający krem brązujący, nawilża i brązuje. Tak wygląda opakowanie. To jest wersja do śniadej karnacji. Wiem, że jeszcze jest do jasnej, bo moja szefowa sobie kupowała. W sumie ten od niej dostałam. I nie wiem jak Wy, ale ja takie produkty używam też zimą, no bo jednak sama tak dla siebie lubię mieć troszeczkę ciemniejsze ciało niż takie blade. Wiadomo, nie ładuję tego nie wiadomo ile, żeby tutaj mieć jakąś mega opaleniznę, ale właśnie tak delikatnie dla kolorytu używam też takich balsamów brązujących zimą i to jest też nawet dobre, bo już latem nie testuję, tylko już mam przez zimę sprawdzone i wiecie, w razie smug czy coś zimą nie widać. Więc to jest taki produkt. I jeszcze, jaki jest jego plus używania go w zimę? On pachnie, mnie zawsze tak śmieszy, jak dziewczyny tak wąchają, ale musiałam sobie to przypomnieć, ten zapach, znaczy przypomnieć i tak pamiętam, że jest piękny, ale no tak chciałam niuchnąć. Ten balsam pachnie jak takie cynamonowe, świąteczne ciasteczka. Także no mega, pokażę Wam jeszcze raz. Tak wygląda, bardzo polecam. I właśnie drugi produkt, który używam już od jakiegoś czasu i może powiecie, że w ogóle co ja pokazuję, ale pokażę Wam pastę do zębów. Kiedyś, <laughs> tak a propos pasty, kiedyś Anita z kanału No to jestem właśnie coś, już nie pamiętam, czego ten filmik dotyczył i o co tam chodziło, ale puenta była taka, że by ludzie nie myśleli, że jak ktoś nie pokazuje pasty do zębów, to znaczy, że nie myje zębów. Więc żeby nie było, <laughs> pokazuję pastę do zębów. Ale dlatego, że W sumie to nie wiem, czemu ją kupiłam, jakoś tak, bo zawsze używam Elmexu i jakoś tak ta mi wpadła, dobrze pokazuję? Tak. Ta mi wpadła w ręce i muszę Wam powiedzieć, że kilka osób się mnie zapytało, bo ja sama jakoś nie zauważyłam tej różnicy, ale kilka osób się mnie zapytało, co robię, że mam bielsze zęby, także to myślę, że to dzięki tej paście. I teraz już będą produkty, których używam stosunkowo od niedawna, ale już skradły moje serce. I pierwszy produkt, nie wiem, czy tu będzie właśnie widać pod światło, ile jest go zużyte, ale niewiele, mówię szczerze. Ale pokochałam ten produkt naprawdę od pierwszego użycia. Jest to odżywka z Oriflame. Nie wiem, czy te Oriflame tutaj widać, dlatego mówię. Tak wygląda. Ta odżywka ma, no jak tutaj nazwa wskazuje, volume, żeby dodawała objętości. Tylko opis na stronie Oriflame było, żeby to nakładać na końcówki, co mnie tak trochę zadziwiło, ale okej. Wspomaga też rozczesywanie i ja po prostu może nie psikam jakoś mega, mega u nasady, bo się znaczy pierwszy raz jak ten, to się bałam, że to wcale nie będzie volume czy coś i nałożyłam właśnie tak na, tak od tutaj tej części ucha w dół, żeby po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądało. I nawet nałożenie tej odżywki na tą dolną partię włosów wystarczyło, bo naprawdę włosy były takie uniesione, lekkie, ale nie były takie, jak czasami właśnie się nałoży taką odżywkę, co ma tak sprawić, żeby włosy były lekkie, to one aż są takie za bardzo lejące się. Przy tej tak nie było, naprawdę odżywka mega i nie była wcale droga, bo jak porównywałam z innymi odżywkami z Rossmanna, to była mniej więcej porównywalna cena, kosztowała coś koło 16-17 zł. Także polecam, naprawdę mega, mega produkt. I jak już jesteśmy przy takich niekosmetycznych rzeczach, to jeszcze znaczy nie makijażowych, to pokażę jeszcze jeden kosmetyk niemakijażowy i to jest peeling z Nacomi. To jest ta wersja miodowe gofry i no po prostu zapach tego powala. Jedyny plus i minus, ja bym to nazwała, bo jedni będą to uważać za plus, inni za minus. Zostawia mega, mega tłustą warstwę, w sensie taką powłokę na skórze, chociaż muszę Wam powiedzieć, że jak się wytarłam ręcznikiem, to już za bardzo tego tłustego tak bardzo dużo aż nie zostało, dało się to przeżyć. Mi to w sumie osobiście nie przeszkadza, ja nawet lubię, bo później już się nie balsamuję. No, ale mega Wam polecam. I jeszcze tutaj może Wam pokażę. No, jak widzicie, zużycie nie jest może ten, ale wydaje mi się, że peeling, no to po jednym użyciu już czujemy, czy jest fajny, czy nie fajny. On jest taki mega twardy, mega zbity i naprawdę, jakby to powiedzieć, robi robotę, zdziera, także pokochałam go. I idę dzisiaj do koleżanki na urodziny, jak dorwę, właśnie niedaleko niej jest Hebe i tam wskoczę, zanim pójdę na te urodziny. Jeżeli będzie, to kupię jej w prezencie. Przechodząc tak delikatnie od pielęgnacji do makijażu, pokażę Wam dwa pędzelki. Nie wiem, czy nie będą troszeczkę brudne, bo były używane, także ewentualnie sorki. Są to dwa pędzelki z zestawu 6 pędzelków, które kupiłam na AliExpress. Nie było jeszcze filmiku z AliExpress, nie pokazywałam tych pędzelków, ale uznałam, że nie wytrzymam, żeby właśnie o nich nie pogadać i nie wychwalić, więc wrzucę je do tego filmiku. Tego używam do rozświetlacza, tego do bronzera, taki ścięty, tak się prezentuje. I uwaga, za 7 pędzelków zapłaciłam 7 zł. A są po prostu tak mięciutkie, teraz nie chcę tu sobie makijażu psuć, ale psuję, tak mogła siedzieć i tak o. No są tak milutkie, tak mięciutkie. O, właśnie trochę rozświetlacza poleciało, ups. No dobra, bez wnikania w szczegóły, ale naprawdę jeżeli będą... Aha, jeszcze zwróćcie uwagę, bo jeżeli znajdę tego linka, to Wam podlinkuję, tylko tam, żebyście od razu wiedzieli, na zdjęciu są fioletowe te włoski, ale przyjdą Wam takie jak moje i tam też w opiniach jest napisane właśnie. Także tak. Idąc dalej, już przejdziemy do trzech produktów makijażowych, chociaż nie do końca, ale dobra. Kolejny produkt to puder z Kobo. Ja mam numerek 302 Natural Beige. Oczywiście, widzicie właśnie, kurde, ten aparat taki beznadziejny. On tak nie sfokusuje tego w życiu. Ja już tak kombinowałam z ustawieniami, także przy jakimś przypływie gotówki kupię sobie aparat. Tak wygląda ten puder i powiem Wam, za chwilę Wam pokażę jeszcze jeden produkt. Podkład, ten mój ulubieniec z L'Oreala, ten puder i ten produkt, który Wam pokażę, i mi makijaż trzyma się, aż go zmyję. Gdzie ja zawsze narzekałam i mówiłam, że mojego ryja to po prostu się nic nie trzyma, tak te trio i jest niebo. Więc puder Wam mega polecam. Kupiłam go na promocji za jakieś 13 zeta i mówię tak, dobra, tak niech będzie. A jest po prostu, no niebo, niebo. I kolejny właśnie produkt, który sprawia chyba właśnie głównie ten produkt, sprawia, że ten mój makijaż trzyma się cały dzień, to jest fixer z Bielendy. No, że ja wcześniej tego nie miałam, moja mama go używała i pytałam się jej, jak ten produkt, co o nim myśli, ale chyba nie umiała tak się wyrazić na jego temat pozytywnie, bo jakoś nie zachęciła mnie do zakupu. A ja go kupiłam na tej promocji Rossmannowej, także no też widzicie, że zużycie nie jest duże, także no żeby nie było, że tu pokazuję filmik, wiecie, ulubieńcy, a wy patrzycie, a tu kurde prawie zerowe zużycie. No ale mówię Wam, pierwszy raz użyłam tego produktu i już się w nim zakochałam i właśnie tak myślę sobie, żeby nagrać filmik, też mogłam to dzisiaj zrobić, no ale dobra, żeby pokazać Wam, że jak na niego reaguje puder. O, może tak, bo niektóre te fiksery sprawiają, że potem nasz makijaż wygląda, jakbyśmy w ogóle się nie przypudrowały, tylko sam podkład miały, czy tam jest takie uczucie, jakbyśmy się lakierem popsikały. Tutaj właśnie tego nie ma, nie zmienia nic wyglądu makijażu, a naprawdę ten makijaż tak fajnie scala i fajnie sprawia, że on się git majonez utrzymuje. Także Wam polecam nawet teraz bez tej promocji kupić, bo on bez promocji 13 zeta, także też nie majątek. Naprawdę pokochałam ten produkt. Kolejny mój ulubieniec to bronzer z Lovely, w tej ta wersja kolorystyczna Milky Chocolate. O, tak, i oczywiście nie wiem, czy kamera odda ten kolor. To dopiero będę widziała później przy montażu tego filmu, także może Wam napiszę. Coś tak będzie widać? Jakiegoś takiego swatcha, żeby Wam zrobić? Nie widać tego. No dobra, mniejsza o to. Generalnie ten kolor idealnie wtapia się tak jakby w moją karnację i w mój makijaż, i ten produkt uwielbiam. Jak za tą cenę to po prostu jest miazga. I ostatni produkt, wiecie co, chciałam nagrać takich niekosmetycznych ulubieńców, ale mam na razie takie trzy produkty, no tak trochę słabo trzy produkty i wiecie, cały filmik, co on by trwał 2 minuty, chociaż jak mi się rozgada, to i długo, ale Dobra, więc nie obraźcie się, ale wrzucę tutaj jeden niekosmetyczny produkt i są to woski tak się prezentujące z Rossmanna. Obczaiłam je na kanale Miszmaszowej i po prostu spać nie mogłam. Pobiegłam od razu na drugi dzień do Rossmanna, bo tak, po pierwsze kocham wanilię. Po drugie nie za bardzo używam świeczki, wolę woski. No więc, a jeszcze cena 15 zł za 8 wosków. No to naprawdę robi to robotę. No więc pobiegłam, kupiłam, zostały mi tu jeszcze 4, także połowa. I powiem Wam tak. Producent tutaj mówi, że to niby tam pachnie aż do 100 godzin. No chyba te wszystkie 8 razem. W sensie, wiecie, tutaj jakieś 20, 20, nie, jakieś 15 mniej więcej godzin, 15 i tak dalej, to może by to razem było 100 godzin. Bo wiadomo, taki jeden, i może tu wyjmę, będzie mi łatwiej pogadać, taki jeden wosk, wiadomo, że 100 godzin to nam ładnie pachnieć nie będzie. Jak to ostatnio w pracy się śmiemy, nie budie. Nie żebyśmy się nabijali, nie żebyśmy byli rasistami, ale przez taką ostatnią historię w pracy, tak mówimy. Także nie budie, na pewno to 100 godzin pachnieć. Ale no zaraz przejdę. I też zrobiłam test, dzieląc to i też słabo, słabo wtedy z zapachem. Czyli tak, polecam palić, wkładać do kominka taki cały, nie dzielić. I wtedy ja tak średnio po 4-5 godzin wieczorami przez cały tydzień to używałam. Od poniedziałku i tak w sobotę już ciutkę mniej było to czuć. No i w niedzielę już tak praktycznie w ogóle. Także no mówię, z 10-15 godzin, no tak z 15 godzin myślę, że taki jeden to pachnie, czyli możecie taki jeden wosk mieć na caluteńki dzień i to będzie caluteńki dzień piknie pachnieć, albo właśnie tak codziennie po troszku, to na tydzień taki jeden wosk starczy. Także no nie, mam nadzieję, że mi wybaczycie, że musiałam o tym powiedzieć w tym filmiku. Także to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pa, pa!